Cześć, tu Krystian Karczyński. Dostaliśmy tą całkę od pani Agnieszki. Odpowiadamy. Obliczyć całkę podwójną taką w takim obszarze. Tutaj będzie taka jedna ciekawa rzecz. Ja jej nie pokazałem chyba w swoim kursie. Możesz to traktować jako takie uzupełnienie do mojego kursu całek wielokrotnych, gdzie ja tam tłumaczę dokładnie, jak te całki podwójne się oblicza. Tutaj w tym filmiku nie będę tłumaczył od podstaw, jak obliczać całkę podwójną, tylko się przejedziemy po tej całce, a ze zatrzymaniem pewnym na problemie. Dobra, obszar całkowania jest taki. Domyślasz się, że to kółko? To jest kółko, tylko takie zaszyfrowane. Robię plus jedna czwarta, minus jedna czwarta, taki myk, który tam być może pamięta ze średniej. To się, te pierwsze trzy składniki zwijają się we wzór skróconego mnożenia. jedna czwarta leci na prawo i widać, że mamy kółko o promieniu, no właśnie, może tak nie widać tak tu do końca, o środku w punkcie, uwaga, minus jedna druga, pamięta ze średniej i współrzędna y zero, czyli tu będzie środek kółka, a promień tego kółka ile jest? Jak tu jest jedna czwarta? Coś, co daje, coś, co do kwadratu poniesione daje jedną czwartą, nie? Czyli jedna druga. Czyli i tak te kółko będzie wyglądać. Promień ma jedną drugą, średnicę jeden i sobie tutaj leży. No i tutaj jest taki motyw. No oczywiście jak jest kółko, to wprowadzam współrzędne biegunowe, tak? To jest dosyć proste, tylko teraz jak opisać ten obszar całkowania? Jak się tu zmienia R i jak się tu zmienia phi. W moim kursie ja tutaj Ci zalecam, ja tak robiłem, bo tutaj jest problem taki, jest promień, tak? Tu jest trójkąt prostokątny, jak wiesz, jak się opiera o średnicę, to jest prostokątny, tak? I tu jest promień, nie? A problem jest taki, że nie można powiedzieć, że promień się zmienia wszędzie w granicach, że jest wszędzie w granicach od zera do jeden. W zależności, bo tutaj w zależności od tego, jaki jest kąt phi, kąt phi to jest kąt stąd dotąd, przypominam. Czyli w zależności od tego, jak ten kąt phi ustalisz, to promień R zmienia się w różnych granicach. Jak phi na przykład by było ustalone na tyle, to R nie zmienia się od zera do jeden. Tutaj jest mniej niż od zera do jeden. Jak phi tylko ustawisz na sto osiemdziesiąt stopni, to się zmienia od zera do jeden właściwie można zauważyć. A dla każdego innego phi on się zmienia w innych granicach, tak? Więc trzeba ustalić, jak się ten kąt zmienia R w zależności od phi, nie? No i ja to tam pokazuję, jak to zrobić w swoim kursie. Tutaj jest to może nieco kłopotliwe. To się robi w normalną trygonometrią, ale tutaj by było nieco kłopotliwe. Trzeba by może było wyznaczyć ten kąt. Ja nie będę tego robił. Ten kąt wyznaczyć i później byś wiedział, że a te, te, ten kąt wyznaczyć, ten kąt to, to byś, byś wyznaczył z kosinusa. Kosinus tego kąta to jest R podzielić przez jeden, czyli e, kosinus tego kąta to by było właściwie R, tak? Ale jeszcze z tego kąta byś musiał przejść na ten kąt, żeby wyznaczyć te phi, nie? Bo te phi masz wyznaczyć tutaj. Czyli te phi to by było sto osiemdziesiąt stopni minus, tak? Ten kąt, kłopotliwe to dojście.
Można poradzić sobie inaczej, wiesz, i to chcę Ci pokazać tutaj. Po prostu na żywca wstawiasz współrzędne biegunowe do równania obszaru. Obszar musi spełniać taką nierówność, czyli jak zastosujesz takie współrzędne biegunowe, to musi spełniać taką nierówność. I tak się składa, że tu się ładnie poskłada. Ehm, czyli, ob, czyli yy, wyznaczyłeś z tej nierówności, że r musi być mniejsze lub równe od minus cosinus phi. Musi spełniać tą zależność w tym obszarze. Tamten jeden punkt nam niczego nie zmieni, że r by był równy zero, nie? A zatem możesz obszar całkowania ładnie zapisać w ten sposób. Phi, czyli ten kąt, zobacz, ten kąt pamiętaj, że się zaczyna tutaj, w tej pierwszej ćwiartce, tak? Czyli on się zmienia od dziewięćdziesięciu stopni do tam ilu? dwustu siedemdziesięciu stopni, tak? Tak jak się zmienia tutaj te kółko. Natomiast promień R zgrabnie wyznaczyliśmy, że się zmienia od zera do minus cosinus phi. Minus nas tutaj absolutnie nie bulwersuje i nie przeraża, mimo tego, że wygląda to dziwnie. Od zera do minus czegoś? No tak, bo dla takich phi, kosinu, dla takich, jakie sobie ustaliśmy to w granice, kosinusy są ujemne. Czyli tu masz minus, liczba ujemna, czyli tu jest liczba dodatnia, czyli gra gitara, tak? Mamy granicę całkowania, R jest w zmiennych granicach całkowania, phi jest w stałych granicach całkowania. To Ci chciałem powiedzieć, tak też możesz zrobić, czasami się udaje, nie? Zamiast wyznaczania tego kłopotliwego R przy pomocy phi, tak, choć no kłopotliwego, jak tam byś tam może wzory redukcyjne, zamianę sinusa, kosinusa znał, to byś przeszedł spokojnie tutaj też do tej nierówności. Wstawiłem współrzędne biegunowe od razu do równania obszaru i w ten sposób ograniczyłem, uzależniłem R od kosinusa phi, nie? R to się właściwie równa minus cosinus phi, tak? Czyli jak tu był mniejsze lub równe, musi być mniejsze lub równe. No i dalej to już egzekucja, aczkolwiek y, oczywiście kłopotliwa. Znaczy, zaraz, oczywiście kłopotliwa, no męcząca, męcząca. Wstawiam za x i y współrzędne biegunowe, o Jakobianie, pamiętam, współrzędnych biegunowych, nie? Takie są granice całkowania. Najpierw policzę po D R, czyli w tych granicach całkowania, a później z wyniku po D phi, nie? No to jedziemy. Tutaj jedyneczka trygonometryczna ułatwi sprawę. Liczę całkę nieoznaczoną z tego. Będę szybko jechał, pokazuję to wszystko w moim kursie, tak, jak się liczy. Mam tam swoje te, swoje... Ja na przykład jak jest całka oznaczona, to ja liczę na boku nieoznaczoną i wstawiam do wyniku. Nie robię tak jak niektórzy, że jednocześnie z granicami całkowania. Czyli mam tam swoje dziwactwa, powiedzmy. Czyli biorę ten wynik, wstawiam granicę całkowania. Wychodzi mi coś takiego tu. No i tu się zrobi męcząco. Mam do policzenia taką całkę. Do czwartej. Pff.
Tak. Z trygonometrycznej, czyli taką całkę. Hmm, hmm, hmm. Korzystam z wzoru na kosinus podwojonego kąta, że i wyznaczam z niego kosinus kwadrat x. Kosinus kwadrat x jest tyle, czyli kosinus do czwartej, tak jak miałem na poprzednim slajdzie, to będzie kosinus kwadrat do kwadratu. Kosinus kwadrat x wyznaczyłem z tego wzoru, że jest tyle, podnoszę to do kwadratu, to będzie tyle. I teraz kosinus tutaj jest dalej, <laughs> zobacz, kosinus kwadrat z dwóch x. Kosinus kwadrat z dwóch x, kosinus dwóch x mam tutaj, tak? Nie, stop, tu mam od razu wyznaczone, przepraszam. Kosinus kwadrat z, z x to jest tyle, czyli kosinus kwadrat z dwóch x to będzie tutaj czwórka, nie? Zamiast dwójki. dwa razy dwa x jakby tu będzie, czyli tu będzie tyle. Tutaj skorzystałem od razu z tego wzoru i mam tak. I mam tak, i mam tak. Szybko to idzie, bo mam slajd, no oczywiście normalnie by się liczyło. Yy, by się pomęczyło z tym, tak? Czyli mam, że kosinus do czwartej x równa się tyle. No i teraz już będzie prosto. W takim razie mam całkę z tego policzyć, czyli całkę z tego. Z kosinus czterech fi zrobiłem tak bardzo formalnie przez podstawienie, można to było ciachnąć od razu wzorem, czyli tyle. Kosinus dwa fi to jest tyle. I teraz uwaga, całkę z d fi nawet rozpisałem, <laughs> że to jest tyle, tak? Wszystko dla Ciebie zrobiłem i rozpisałem. Teraz wstawiamy te wyniki. Tu, tu, tu wyniki z poprzedniego slajdu wstawiłem. Czyli wynik tej całki nieoznaczonej jest tyle i tutaj mam jeszcze odpowiednie granice całkowania, nie? trzy drugie pi i pi drugich. Wstawiam w miejsce fi trzy drugie pi minus i wstawiam w miejsce fi pi drugich, co już troszkę przycinając, sinus każdej całkowitej pi jest zero, czyli tu będzie zero, bo tu będzie sinus ilu tam sześciu pi, tu będzie sinus trzech pi, to też jest zero, a tu nie będzie zero, tylko będzie tyle i tutaj też będą sinusy całkowitych pi będzie tyle, czyli sześć pi sześćdziesiąt cztery, czyli trzy pi trzydzieste drugie. Policzone. Te liczenie samej tej całki nieoznaczonej kosinusa czterech, z samej tej całki z kosinusa czterech fi d fi, no to już było takie może po prostu żmudne rachunki, przeleciałem się po nich. Natomiast jeszcze raz Ci zwracam uwagę na ten pierwszy taki problem, w jaki sposób ja wybrnąłem z tego, że te kółko z tych współrzędnych biegunowych nie było tak w środku układów współrzędnych, tylko jeszcze bardziej nietypowe było w drugiej, w trzeciej ćwiartce. Bo na ogół jak już nie jest w środku, to jest jakoś w tej pierwszej ćwiartce jeszcze, tak, żeby było łatwiej. Nie? No i tyle. Dzięki. Chcesz się nauczyć całek wielokrotnych, zobaczyć na prostszych przykładach, jak się powinno zacząć, zobaczyć, o co chodzi z tymi współrzędnymi biegunowymi, najpierw na bardziej jakichś takich typowych przykładach. Zapraszam Cię oczywiście do mojego kursu, gdzie przez kilka godzin powolutku, powolutku na różnych przykładach to tłumaczę i robię krok po kroku. Na razie, cześć!